Prawdziwy emocjonalny roller coaster. Czy Serbki spodziewały się, że Polki postawią im tak duży opór? Tijana, it was really emotional roller coaster. Did you expect that Poland can play as good?
I knew that it will be tough game, much, much more difficult than first game that we played against Poland. They are a great team and they had a really good tournament. So we were ready to play even 5 sets today. But we really enjoyed in this crowd. Polish fans are really amazing. But of course, I'm happy that my team won, and tomorrow we have the chance to fight for the finals.
Cieszę się bardzo, że moja drużyna wygrała. Fantastycznie było zagrać w Arenie Gliwice, gdzie było tak wielu kibiców. Polska to oczywiście dobra drużyna i spodziewałyśmy się tego, że to nie będzie taki mecz jak ten pierwszy, że tutaj może być 5 setów i tak rzeczywiście się stało. To był prawdziwy emocjonalny roller coaster. W takim razie jutro Stany Zjednoczone. Czy Serbia jest gotowa na ten mecz, na mecz półfinałowy? Now is the time for the semifinal against the USA. Are you ready for this match?
Yes, of course, we are ready. The moment we came here, we wanted to go back to Netherlands to play the last game, so we will be ready tomorrow. I mean, now it's really late. We played 5 sets, but I'm sure we will have energy to play tomorrow.
Co prawda rozegrałyśmy 5 setów, jest już bardzo późno, ale jestem pewna, że będziemy miały siłę, żeby zagrać jutro ze Stanami Zjednoczonymi. Kiedy przyjechałyśmy tutaj do Polski, wracając z Holandii, wiedziałyśmy, że chcemy tam wrócić i tak właśnie zrobimy. Tyle Tijana Bosković, siatkarka reprezentacji Serbii.